Ogólnie oko nie lubi dotykania.
Mhm.
Czyli na przykład nawet jak nas swędzi coś, czyli załóżmy, że jest sytuacja jakaś podbramkowa, wziąć tą sól fizjologiczną i wodą przelewać, bo oko, tak jak mówię, jak się pociera, to właściwie to skutkuje odwrotnie.
Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj znany okulista, pan doktor Piotr Fryczkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z kliniki okulistycznej Retina. A mówić będziemy o oczach latem, ale tym razem nie pod kątem słońca, tylko innych zagrożeń. Co latem może grozić naszym oczom? Nie wiem, słona woda <laughs> morska, wiatry, zmiany temperatur. No zresztą pan to wszystko ma w małym palcu.
Tak, więc lato wymaga od oka pewnej innej pracy niż normalnie. Ta inna praca polega na tym, że oko po pierwsze jest narażone na liczne kurze, liczne pyłki. To wszystko, co wyschnie, wiatr powieje, uniesie się i dociera do naszych oczu. To jest wszystko bardzo indywidualne, czyli są ludzie, którzy bardzo źle reagują na takie sytuacje, są tacy, którym jest to właściwie obojętne. Ci, którzy źle reagują, mają zawsze kłopot z wydzielaniem łez i to ogólnie jest taki worek chorób, czy też worek różnych powodów, dla którego mamy suche oko. Ale suche oko to nie jest to, że ktoś po prostu nie płacze. To jest coś takiego, że to sterowanie wydzielaniem i gruczoły, które wydzielają, nie pracują dobrze.
Czyli można płakać, a mieć suche oko, tak?
Tak. Są ludzie, którzy przychodzą i mówią: o Jezu, co mi pan tu opowiada, przecież mi ciągle lecą łzy, że mam suche oko.
Mhm.
No i zgoda, tylko że te łzy, które są na pionowej ścianie, no bo oko jest przecież pionową ścianą. Jeżeli by nic ich nie przylepiało do oka, to by ciągle nam spływały i nic by nas nie chroniło.
Mhm.
Więc takim ludziom, którym ciągle lecą łzy i mówią, że strasznie często płaczą, to po prostu brakuje takiego kleju, przylepca, kiślu, <laughs> czyli czegoś takiego, co pochłania wodę. I to jest rzeczywiście podobnie jak kisiel, mukopolisacharyd, czyli wielocukier, no bo przecież kisiel zawiera mąkę ziemniaczaną, która wchłania wodę.
Mhm.
Możemy mieć kisiel gęsty, możemy mieć kisiel rzadki, w zależności od tego, ile tej wody dodamy. I podobnie na oku. Mamy taki mukopolisacharyd, czyli taki kisiel pokrywający powierzchnię oka, który pochłania łzy. Jeżeli go brakuje, no to po prostu wszystkie łzy płyną, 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 a oko nadal jest suche.
Czyli pomagamy sobie kropelkami odpowiednimi, tak?
Tak, no, jak najbardziej. I teraz w lecie no, każdy musi trochę się zastanowić nad tym, jaki on był w przeszłości, do jakiej krainy zmierza i co z tego może wyniknąć. Jaki był w przeszłości? No to oczywiście chodzi o to, czy jest alergikiem lub też czy ma skłonności alergiczne.
Mhm.
Wiadomo, że jeżeli ktoś był alergikiem albo miał skłonności alergiczne, to jeżeli jedzie do obcego kraju, gdzie egzotycznego, gdzie są inne rodzaje roślin, inne rodzaje alerganów, to musi być przygotowane, że Anusza Widelec, no niestety zareaguje tak jak kiedyś, czyli będzie miał alergię, więc musi zabrać zestaw ratunkowy ze sobą, bo różnie to bywa.
Inne pyłki. Mhm.
Na pewno jeżeli jest już w sytuacji takiej podbramkowej, że niczego nie zabrał, no i mimo wszystko gdzieś tam pojechał, to pierwszą pomocą jest zwykła sól fizjologiczna. Sól fizjologiczną można dostać na całym świecie, w każdej aptece, bez recepty. I przez proste wylewanie, tak żeby po policzku nawet wyciekało, usuwamy te alergeny, które nas atakują. Czyli mechanicznie wypłukujemy to, co drażni oko. I to jest pierwsza pomoc.
Mhm.
Druga pomoc to są oczywiście leki alergiczne, które powinniśmy wziąć w podróż, jeżeli jesteśmy z taką skłonnością.
Czyli leki przyjmowane doustnie również działają i na oko, tak?
Tak, tak, tak.
W takiej sytuacji. Mhm.
Natomiast my mamy takie leki bezpośrednio działające na samą powierzchnię oka i to są bardzo skuteczne krople, które 2-3 razy dziennie człowiek zapuszcza i ma święty spokój.
Mhm. Czy oczom szkodzi również woda słona? No bo tak, kropelki, sól fizjologiczna, wiadomo, pomagają. No ale na przykład wchodzimy do morza, więc nasze oczy mają kontakt z wodą morską. Czy również tak woda szkodzi?
Woda morska wysusza.
<laughs> No tak.
Co jest oczywistą oczywistością, dlatego że zgodnie z prawem chemicznym, które po prostu mówi o tym, że dwa roztwory wyrównują swoje stężenie, roztwór, który ma wyższe stężenie soli, będzie pobierał wodę z roztworu o mniejszym <laughs> stężeniu soli, w tym wypadku oka, tak? Czy jeżeli ktoś pływa z otwartymi oczami, no to ta woda z oka będzie wysysana jak gdyby, żeby po prostu, a że jest no nierównowaga sił, no bo morze <laughs>
Mhm. Zdecydowanie tak.
jest większe, no to oczywiście oko przegrywa w tej walce. To samo się dzieje zresztą w basenie. I w basenie jeszcze z reguły jest jeszcze jeden czynnik, który ludzie pomijają, to jest to, że chlorowana woda paruje.
Mhm.
Czyli tak naprawdę chlor się unosi nad basenem i również się jako gaz i po prostu się rozpuszcza w naszych łzach, powodując roztwór chloru.
który drażni oko.
Co już jest niebezpieczne chyba.
Co znowu, nie, no, niebezpieczne w znaczeniu, że nas po prostu podrażni, wysuszy, etc.
Mhm. Mhm.
Natomiast tutaj to samo, czyli po wyjściu z basenu trzeba by sobie przelać te oczy, żeby po prostu były no, czyste, bez tego roztworu chloru, czy bez roztworu wody.
Mhm. To ciekawe, czyli idziemy na basen, ale mamy w zanadrzu kropelki, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs> Oczyszczające. Panie doktorze, a tak może króciutko, jakie choroby, schorzenia są dla nas niebezpieczne, dla naszych oczu latem?
No, dla naszych oczu w zasadzie latem to jest tylko i wyłącznie alergiczno-bakteryjno-wirusowe zagrożenie, które jest w zależności od szerokości geograficznej rozmaite, dlatego że nie wszędzie jest to samo. Są sezonowe zagrożenia, czyli po prostu są takie jak gdyby okresy, w których mamy w cudzysłowie wysyp wirusowego zapalenia spojówek, albo wysyp wirusowego zapalenia rogówki, albo zapalenie alergiczne.
Mhm. Ale to właśnie latem szczególnie, tak?
Tak, latem w zasadzie na początku, na przełomie wiosny i lata.
Mhm. Mhm.
Również takie sytuacje, w których na przykład mamy zmienność temperatur i zmienność sucho-mokro. Czyli na przykład jest zimno, potem ciepło, potem znowu nagle zimno. Te różnice są duże, na przykład tam po 20 stopni pomiędzy nocą a dniem.
Mhm.
To takie pogody z kolei wpływają na ludzi też takich, powiedzmy, immunologicznie niekompetentnych, tak to się pięknie nazywa, i mogą wywoływać u nich zapalenia błony naczyniowej.
Mhm.
To już jest, czy też zapalenia tęczówki.
Mhm.
To już jest takie schorzenie, no poważniejsze schorzenie, tak.
Poważniejsze dużo. Mhm. Mhm.
A no poza tym, no to tak jak mówię, oczywiście słońce, no w lecie chronimy się przed nadmiernym słońcem, bo słońce uwalnia wolne rodniki, czyli po prostu te wolne rodniki to jest to, co nam szkodzi tak w rzeczywistości.
Mhm. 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 A jakie choroby możemy przenosić, dotykając nie zawsze czystymi rękoma do oczu?
A rozmaite. <laughs> W zależności czego dotknęliśmy.
Czyli no tak, tak. Czyli również powinniśmy uważać na coś takiego, będąc tak.
Tak. Trzeba myć ręce, trzeba na pewno jak się dotyka do oka, no to trzeba, może ogólnie oko nie lubi dotykania.
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład nawet jak nas swędzi coś, czyli załóżmy, że jest sytuacja jakaś podbramkowa, coś nas zabolało, albo coś nam wpadło do oka, albo no chcemy się gwałtownie podrapać, to raczej się powstrzymać, wziąć tą sól fizjologiczną i wodą przelewać, bo oko, tak jak mówię, jak się pociera, to właściwie to skutkuje odwrotnie, czyli się robi coraz bardziej podrażnione zamiast coraz mniej podrażnione.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie dotykamy, wylewamy, no chyba że nam wpadło coś pod powiekę, no to wtedy trzeba rzeczywiście odwrócić tą powiekę, wyjąć coś tam, co wpadło, ziarnko piasku i już.
Czystymi rękoma oczywiście.
Tak, albo językiem, jak robiły to babcie w dawnych czasach.
Mhm. Językiem?
Tak.
No ale to trzeba prosić kogoś o pomoc wtedy.
No tak.
No.
No.
Niesamowite. I jak to wygląda?
No tak, to język jest po prostu gładki, nie ma żadnych zadziorów, więc dotykając się do powierzchni
<laughs> Ale najpierw trzeba tę powiekę odwrócić jakby.
tak, tak.
No nie wiem, trochę koszmarnie to brzmi, moim zdaniem.
No ale to była pierwsza pomoc 200 lat temu, także to tak było.
Tak? Tak? A teraz chyba się nie stosuje już.
No bo nikt o tym nie wie. Kiedyś na przykład, kiedyś też no, lano mleko do oka w tym samym celu.
Niesamowite.
Masło też leją do oka, żeby się na przykład coś przyczepiło i wyszło spod powieki. W Indiach do dzisiaj jest zabieg, w którym leją roztopione masło na oko, żeby je nawilżyć.
Ale gorącym.
Nie gorące. Gdzie tam <laughs> gorące?
<laughs> Nie no.
Gdzie tam gorące? Różne rzeczy ludzie robią z tymi oczami w różnych kulturach.
No ale wyjmij sobie, tak, ale wyjmij sobie paproszek z oka językiem, no to brzmi, no samemu nie wiem, <laughs> no wiadomo, niesamowite.
No i jakoś żyją. Samemu nie, no kto ma taki język długi.
Panie doktorze, wróćmy trochę na ziemię, już tak podsumowując, czyli tak, jedziemy latem w jakieś egzotyczne strony, nawet niekoniecznie egzotyczne, no ale gdzieś tam, czyli w naszej apteczce podróżnej powinny się znaleźć.
W naszej apteczce powinna się znaleźć sól fizjologiczna przede wszystkim. Maść bez jakiegoś antybiotyku, ale z witaminą A, która będzie nam chroniła przed porzeniami na powiekę i do środka, bo to jest taka specjalna maść.
Mhm. Ale maść na powiekę, tak? Na powiekę. Aha.
Są dwie takie maści, które mają witaminę A przeznaczone dla oka, są bez recepty i one mogą służyć właśnie jako pomoc przy ciele obcym, żeby właśnie przylepiło się zamiast tego języka, czy <laughs>
Mhm. Mhm. Zamiast tego masła. I masła, tak.
zamiast tego masła. No i trzecia rzecz, jeżeli rzeczywiście jesteśmy alergiczni, no to mieć po prostu krople przeciwalergiczne gdzieś ze sobą.
Aha. Aha. Doustne wtedy.
Nie, dooczne.
Dooczne.
Dooczne, no.
Dooczne. Mhm.
I też są takie najprostsze krople, również bez recepty, także nie wymaga to jakiejś wizyty u okulisty, tylko po prostu się kupuje takie przeciwalergiczne, bezreceptowe krople.
Mhm. Mhm. No bardzo ciekawe, no ale tym językiem to mnie pan zaskoczył. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był znany okulista, pan doktor Piotr Fryczkowski ze Szpitala Okulistycznego Retina. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.